Witam, pozdrawiam. Postanowiłem sobie przerwać chwilę klejenia okrętu, ponieważ chciałem budę tutaj skończyć BR215. Tu już powycinałem sobie na pantografy te środki. Także zostały mi tylko do wklejenia pantografy. No niestety nie wyszło tak, jak chciałem. Okazało się, że buda jest za duża. Musiałem cały dach ściąć. Wam pokażę na tym. Musiałem cały ten dach ściąć, ponieważ szlifowałem sobie papierem ściernym, ale mi nie wychodziło, było zawsze ciasne, nie mogłem to skleić, to wziąłem do roboty pod szlifierkę i ściąłem to równiutko tu w tym miejscu. Także dach musiałem ściąć. Dach musiałem ściąć, panowie. No oczywiście budy z tego podwozia, nie, to jest taki metal, to też nie było sensu, by skracać, ponieważ to jest takie oryginalne, tak postanowiłem zostawić. Dlatego tutaj trochę z tyłu zmodyfikowałem sobie. Buda widać jest o tyle za duża, ale skrócić już nie mogłem, bo by mi nie weszła, a ja chciałem właśnie, żeby mi to weszło do środka. Przegub zrobiony ze szmatki, bo szmatka się poddaje. To oczywiście potem będzie tu włożone, tylko jeszcze pantografy zrobię. Także to już jest wszystko dopasowane. Także buda będzie wciśnięta. Także ET41 161 będzie wersja jeżdżąca. Tu widzicie na czerwono z markerem czerwone światło zamalowałem, bo to było wszystko białe. Także zostały mi do sklejenia tylko pantografy. No niestety, ale muszę mieć wersję jeżdżącą, muszę mieć tutaj właśnie, gdyby to było lokomotywa firmy Lima, to może było przeciąć, bo Lima ma silniczek na jednym wózku, z drugiego wózka idzie napięcie, ale tutaj skracać tego akurat nie miałem zamiaru, nie chciałem. W ogóle bym musiałem zostawić to w oryginale, tak. Także pierwszy człon A już jest prawie na ukończeniu, jak jeszcze pantograf muszę, także mówię, dobrze, że miałem zapas koloru, bo po prostu ta buda była za duża. Okazało się, że za dużo. Dach jest całkiem ścięty, to wszystko zaklejone. Dach musiałem ściąć, ale to będzie wszystko wciśnięte dobrze. Trochę zmodyfikowana jest, ale nie szkodzi. Ale będę miał ET41 wersja jeżdżąca z własnym napędem. Jeszcze tylko te pantografy skleję i Budę wciskam. Mam przygotowaną już budę skróconą Emaglemos. Tylko się tutaj muszę podszlifować sobie ten klej, ściąć. Spód mi nie przeszkadza w ogóle. Także będzie pod drugi człon. Oczywiście to jest trochę mniejsze, skrócone mniej, żeby mi ten drugi człon lepiej pasował. Także będę miał w lokomotywcie. Także widzicie, musiałem, pierw to wkleiłem sobie, ten wąski pasek, i jak to wklejałem, to się okazało, że buda jeszcze BR215 mi wystaje, dlatego musiałem po prostu pokombinować, no ale będę miał model wersji jeżdżącej. Tutaj ten tył, dlatego dałem szmatkę, ponieważ tył jest właśnie taka prostokącik i wersja stateczna to jest po prostu one są do siebie sklejone na tym, do tej części na stałe, nie? A ja robię wersję jeżdżącą, to już sobie wyciąłem markerem, pomalowałem, sobie wyciąłem, teraz sobie powycinam jeszcze resztę i powklejam to, że pantografy będą robione i potem pomału sobie zrobię ten drugi człon B. A stateczek tu na razie stoi. Stateczek tu na razie sobie stoi. Także chcę sobie teraz, zrobiłem sobie przerwę na okręcie, żeby spróbować zrobić właśnie ten model. No trochę, no wyjdzie jak wyjdzie. Na pewno ci, co kochają rzeczywistość, to będą się z tego śmiać. Na pewno powiedzą, że to jak zawsze mi mówią, że to jest badziewie, żebym to wyrzucić, że mam po prostu, że wstydziliby się takie coś dawać. No ale ja akurat robię sobie kartonową wersję jeżdżącą, także jak będzie, tak będzie, ale będzie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie ten drugi człon, może lepiej, ale przynajmniej będę miał jamnika, czy tam Bolka i Lolka w wersji jeżdżącą. Także myślałem, żeby dać bufory też plastikowe, ale dałem, postanowiłem, że dam sobie te oryginalne. Z tego szmatka dam, bo szmatka mi się fajnie będzie poddawać, tak jak zrobiłem sobie na bipie. No, także tutaj jeszcze dojdą te pantografy i pierwszy człon będę miał gotowy.
I puściłem sobie. Od 2 dni tutaj się nim bawię. Dobra, to na razie trzymajcie się. Także śledźcie dalej, to potem będzie prezentacja gotowego jamnika już.